Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło 72 z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. Oto słowo Pańskie.
Kiedy jeden z naszych braci zbliżał się do swojej śmierci, leżał w swojej klasztornej celi w łóżku, ogarniały go różne lęki, różne obawy i pewnego dnia, kiedy leżał i tak cicho pod nosem mówił trochę sam do siebie, trochę do brata, który obok niego siedział, opiekował się nim i tak leżał i mówił: kiedy już się spotkam z Panem Jezusem, to co ja mu powiem? I za chwilę sam jakby sobie odpowiadając mówił: no to może powiem, że pomagałem klasztor remontować, może powiem, że prowadziłem ważne duszpasterstwo, powiem, że zrobiłem doktorat z teologii i jeszcze kilka rzeczy wymieniał na tej swojej liście, ale to, co mówił, wcale go nie uspokajało, tylko to, co mówił, jeszcze bardziej go w tym lęku nakręcało. I ten młodszy brat, który siedział obok, nachylił się lekko do tego starszego, umierającego brata, chwycił go za rękę i mówi: ojcze, ale naprawdę jak spotkasz Pana Jezusa, to nie musisz koniecznie o tym wszystkim mówić. To ważne jest, ale nie musisz o tym mówić. I ten starszy ojciec tak zaczął milczeć i za chwilę mówi: ale jak to? Znaczy, to co ja mam powiedzieć? A ten młodszy brat mówi: kiedy spotkasz się z Jezusem, to może wystarczy powiedzieć bardzo krótko: Jezu, ufam Tobie, Jezu, powierzam moje życie Twojej miłości. I będzie wszystko naprawdę bardzo dobrze. To naprawdę wystarczy. Uczniowie wracają ze swojej misji, opowiadają Jezusowi, co ich spotkało. Są pełni entuzjazmu, pełni energii, rozpiera ich radość, dlatego że widzieli na własne oczy i doświadczyli tego na własnej skórze, w jaki sposób działa moc Jezusa. Poddają im się złe duchy, czują się niezwykle szczęśliwi, niezwykle mocni, dzielą się swoją radością z Jezusem, a Jezus słucha tego, co mówią Jego uczniowie, ale zachowuje się w dziwny sposób, bo mówi: tak, dostaliście tę moc, złe duchy się wam poddają, nic wam nie zaszkodzi, jesteście przepełnieni mocą głoszenia, ale cieszcie się tak naprawdę z czegoś innego. Cieszcie się z tego, że wasze imiona są zapisane w niebie. Z tego się tak naprawdę cieszcie.
Za każdym razem, kiedy orientujemy się, że nasze zadania, które podejmujemy, nasze misje, wyzwania, które przed nami stoją, te dzieła, które prowadzimy, czy te małe, czy wielkie, nawet jeżeli są niezwykle dobre, szlachetne, efektywne, ale orientujemy się, że one za bardzo nas zaczynają oplatać i zdajemy sobie sprawę z tego, na początku może się nie przyznając do tego aż tak bardzo uczciwie i szczerze, że zaczynamy swoją wartość, swoje poczucie szczęścia, swoje poczucie sensu zbyt mocno związywać z tym, co robimy, z efektem naszej pracy, naszych zadań, z opinią innych. Kiedy zbyt boleśnie przyjmujemy jakiekolwiek porażki, jakiekolwiek frustracje, które się w tym wszystkim przytrafiają, to wtedy warto posłuchać starego, mądrego Koheleta, który w takich sytuacjach nachyla się, trochę jak ten młody brat z tej historii, którą przywołałem na początku, i mówi: to wszystko jest marnością. Ale uwaga, tutaj kiedy Kohelet mówi, że wszystko jest marnością, to używa słowa hevel, które nie oznacza tego, że to jest złe, że to jest mizerne, że to jest niewartościowe. Nie, absolutnie nie. Tylko ta marność, o której nam przypomina czasami w swojej dobroci Kohelet, to oznacza, że to jest po prostu ulotne. Hevel to jest mgła, to jest dym, to jest para. Trudno uzależnić swoje szczęście, swój sens, swoje powodzenie od tego, co może być bardzo piękne, ogromnie ważne, niezbędne, ale jednak ma swój koniec, ma swoje ograniczenia i jest jak dym, jest jak para i tego ostatecznie nie chwycę. Tak się zastanawiam, co w sytuacji, kiedy podejmuję jakieś dzieło, które jest moją życiową misją i nagle z jakiegoś powodu nie będę mógł tego kontynuować. Zostanę odsunięty od pracy, która jest pracą mojego życia. Być może w każdej chwili też mogę stracić dobrą opinię, dobre imię, siły mogą mnie opuścić. Wiele różnych rzeczy się może wydarzyć, które pokrzyżują moje plany. I wtedy się zastanawiam, kto mnie przez to wszystko przeprowadzi, na kim będę mógł się oprzeć, kto zostanie ze mną w tej sytuacji, kiedy grunt pod moimi nogami się zapadnie. Święty Paweł Potężny apostoł, który może mnóstwem rzeczy się pochwalić, z wielu rzeczy być dumny jako apostoł, dzisiaj mówi: będę chlubił się z krzyża mojego Pana Jezusa Chrystusa, czyli tym powodem do dumy, do radości jest to, że należę do Chrystusa. Że moje życie, że moja misja, że to, co mi się udaje i to, co jest moją klęską, na szczęście jest w Bogu. On jest źródłem mojej najgłębszej radości, mojego najgłębszego pokoju. Święty Paweł, kiedy będzie zbliżał się do śmierci i napisze swój ostatni list, to jako swój, powiedzmy, taki jeden z największych sukcesów, który osiągnął, to będzie mówił, że to jest zachowanie wiary. Wiary ustrzegłem, czyli uchroniłem to, co jest absolutnie najważniejsze, więź z Chrystusem. Bo co z tego, że osiągnę wiele? Co z tego, że później będą mnie wspominać w historii świata, jeżeli stracę Jezusa, który jest gwarantem mojej zdolności do tego, żeby kochać, który jako jedyny jest w stanie mnie przeprowadzić przez każdą ciemność. Ta dzisiejsza Ewangelia przynosi nam ogromny pokój, ogromną wolność wewnętrzną, bo Jezus stara się nam pokazać, że kiedy przesuniemy ten punkt ciężkości z tego, co robimy, na to, z kim jesteśmy, kiedy zwiążemy swoje życie z Jezusem, to zaczniemy się orientować, że wszystkie nasze sprawy, wszystkie nasze zmartwienia, ale też wszystkie nasze radości, sukcesy, one odnajdą adekwatną, właściwą miarę. To wszystko znajdzie swoje właściwe proporcje, wszystko zacznie w końcu być na swoim miejscu i zaczniemy to odkrywać tak po prostu, kiedy będziemy każdego dnia budować naszą relację, naszą więź z Jezusem. Jestem głęboko przekonany, że naprawdę warto, bardzo warto cieszyć się z tego, co robimy, zwłaszcza kiedy to jest piękne, dobre, kiedy widzimy, że to służy innym. Warto angażować się z pasją, z energią w to, co widzimy, że jest tego godne, a jednocześnie jeszcze bardziej warto cieszyć się z tego, że należymy do Boga, że On o nas nie zapomina i jest z nami absolutnie w każdej sytuacji.